Dzień dobry. Witamy serdecznie w felietonie historycznym Soldaten des Heeres. Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej, która swoją działalność rozpoczęła w styczniu dwa tysiące trzynastego roku. Odtwarzamy żołnierzy siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty Wehrmachtu z okresu kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Sam siedemdziesiąty trzeci Pułk Piechoty został założony pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku przy jedenastym Okręgu Wojskowym. Siedziba pułku znajdowała się w Hanowerze. Swoje koszary pułk miał w Celle, natomiast poligon znajdował się w Bergen. dwunastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku pułk wchodził w skład dziewiętnastej Dywizji Piechoty i brał udział w kampanii wrześniowej. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został przerzucony na zachód i od dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego, już po przemianowaniu, brał udział w kampanii przeciw Belgii, Holandii i Francji. dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przemianowany został na Schützenregiment dreiundsiebzig, a dziewiętnasta Dywizja Piechoty na dziewiętnastą Dywizję Pancerną. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Schützenregiment dreiundsiebzig zostaje ponownie przemianowany na Panzergrenadier Regiment dreiundsiebzig. Celem naszego felietonu będzie próba przybliżenia Państwu tego, w co żołnierz niemiecki był ubrany, czym walczył oraz co nosił, a nie to, za co walczył oraz jak tę walkę toczył. Odpowiemy między innymi na pytania, dlaczego Niemcy zmniejszyli wielkość nakarczka w hełmie M trzydzieści pięć, czemu niektóre bagnety mają drewniane okładziny, a inne bakelitowe, dlaczego Niemcy tak bardzo lubili granaty trzonkowe, kto zaprojektował bluzę polową M trzydzieści sześć oraz czy Mauser Kar dziewięćdziesiąt osiem K to karabin czy karabinek. Na te i wiele innych pytań uzyskacie Państwo odpowiedź właśnie w naszym felietonie. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku serii Soldaten des Heeres.